<laughs> Jedną osobę będę musiał zdjąć, a już pokazujemy slajd numer 1. Już sekundkę. Trochę ich jest. Tu mamy slajd numer 1. Jakie są Twoje aktualne plany wakacyjne? Tak brzmiało pytanie. I cóż mamy? 70% chce wyjechać na wakacje, ale uzależnia to od rozwoju epidemii. Cóż dalej mamy? 16, prawie 17% w tym roku odpuszczamy wyjazd wakacyjny. 10% zdecydowanie wyjadę na wakacje i 3% przekładamy wyjazd na zimę 2020-2021. Czyli tak naprawdę, zobaczcie, mamy grupę ponad 80% z tej ankiety, która, no, można ich śmiało nazwać optymistami, którzy planują, czy część planuje, a część zdecydowanie chce wyjechać na wakacje. Więc wydaje się, że chyba to jest taki slajd bardzo optymistyczny, bo takich osób, które zdecydowanie przekładają wyjazd, no jest raptem tylko 3%. Co wy na to? Może Marcina w pierwszej kolejności bym poprosił o komentarz.
Zanim pojawiła się ta ankieta, rozmawiałem z żoną, czy wyjedziemy na wakacje i kiedy wyjedziemy na wakacje. I też wypełniając tą ankietę należę do tych 70 osób, które zaznaczyły tę odpowiedź, ponieważ no, w mocnej mierze zależy wyjazd nasz wakacyjny od tego, co się będzie działo no, w kraju, na świecie, jeżeli chodzi z epidemią. Na pewno postanowiliśmy, że wyjedziemy na urlop w Polsce. Jeszcze destynacja nie jest określona, ale na 100% będą to wakacje w kraju.
Panowie, Tomek, jakiś komentarz? Być może to też jest właśnie dobry sposób, żeby z jednej strony odnieść się do prywatnych, własnych twoich preferencji dzisiaj, ale też trochę do swojego obiektu, może porównania, nie wiem, z zeszłym rokiem, a w ogóle z tym, co planujecie, czy jakie macie już głosy od gości, którzy mieli rezerwacje porobione na przykład na wakacje tegoroczne.
Czyli myślę, że slajd jest bardzo optymistyczny i rzeczywiście możemy się spodziewać tych gości, którzy do nas przyjadą, w tych 70%, którzy są jeszcze niezdecydowani, zależy to faktycznie od stanu rozwoju epidemii. Ale patrząc pod kątem samych Mikołajek, wydaje mi się, że takie destynacje, jak naszych wszystkich rozmówców dzisiaj, będą tym kierunkiem dość bezpiecznym dla naszych gości. Czy morze, czy też Mazury rzeczywiście kojarzą się mimo wszystko z czymś czego nie dotyka jeszcze epidemia. My też faktycznie upatrujemy w tym mimo wszystko tych pozytywów. Dzisiaj też widać, że grono ludzi, którzy mieszkają gdzieś w jakichś aglomeracjach miejskich, faktycznie przyjeżdża na Mazury, mając tam swoje posiadłości, więc liczymy też na to, że ci, którzy będą chcieli wyjechać, faktycznie też wybiorą Mikołajki.
I Kamil, twój komentarz do tego slajdu, który widzieliśmy?
Tak, ja jako właściwie jedyny miałem możliwość obserwowania tego, jak te wyniki kształtowały się w zależności od momentu wypełnienia. I tutaj ciekawa rzecz, ta zielona część, czyli zdecydowanie wyjadę na wakacje w lecie 2020, z biegiem czasu malała. Tam na początku było w okolicach 15%. Wydaje mi się, że im więcej negatywnych informacji, tym mniej osób deklarowało jasno, że zdecydowanie wyjedzie na wakacje i to na pewno może być znamienne. W tych 16%, w których w tym roku odpuszczamy wyjazd wakacyjny, na pewno trzeba pamiętać o tym, że kilka procent to są osoby, które generalnie nie zamierzały wyjechać. Natomiast to, że tak wiele osób uzależnia wyjazd na wakacje od rozwoju epidemii, wydaje mi się dość oczywiste. Trzeba też wiedzieć, że w ramach tej zielonej części, czyli osób, które deklarują wyjazd na wakacje, jest mnóstwo osób, które mają wykupione wakacje i po prostu liczą na to, że wyjadą, wręcz nie dopuszczają innej myśli do siebie. Rozmawiałem dzisiaj ze znajomą, która ma wykupione wakacje w Bułgarii na czerwiec i również nie dopuszcza myśli, że mogą nie wyjechać.
Dziękuję Ci bardzo za komentarz. Ja w takim razie proponuję, abyśmy, a jeszcze Cię zostawię na wizji, właśnie tak będziemy robić przed włączaniem kolejnego slajdu, czyli kolejnej planszy z odpowiedziami na pytania. Szukam.
Ja tylko dodam, że wydaje mi się, że akurat w tym przypadku, jeżeli chodzi o to, czy wyjeżdżacie, no będzie się ta odpowiedź mocno zmieniać, jeżeli będziemy ponawiać ankietę.
To na pewno, zgadzam się z tym w 100%. Dobrze, jesteśmy gotowi, możemy przejść do slajdu numer 2. Gdzie chciałbyś, chciałabyś wyjechać na wakacje 2020? I mamy ponad połowę, zdecydowanie zostanę w Polsce. 1/4 rozważę oferty w Polsce, ale i zagraniczne. 13% wyjadę za granicę, 11 niecałe procent nigdzie nie wyjadę. No to też póki co jakby wygląda bardzo optymistycznie, szczególnie w odniesieniu do rynku polskiego, bo mamy w zasadzie 3/4 osób deklaruje, że albo zostanie, albo rozważy wyjazd w Polsce, więc wydaje mi się, że to jest dla Was taka wiadomość nie najgorsza i o komentarz poproszę Marcina.
Jeszcze króciutko chciałem się odnieść do poprzedniego slajdu i tylko dopowiem, że jeżeli chodzi o wakacje, to w naszym hotelu Szafir jeszcze nikt nie odwołał rezerwacji na sezon letni. Tutaj mówimy między czerwcem a sierpniem i tak samo w apartach, w którym też zarządzam. Także jest to bardzo optymistyczne i bardzo się z tego cieszę, że jeszcze żadne ruchy nie są tutaj w tym temacie poczynione. Natomiast jeżeli chodzi o ten slajd, to te 50% to jest bardzo optymistyczna wiadomość dla nas, że goście chcą zdecydowanie zostać w Polsce. Tak jak hotelarze walczą i mamy wspólne hasło, żeby nie odwoływać rezerwacji, przenosić terminy i żebyśmy wszyscy w tym roku zostali w Polsce i wspólnie siebie wspomogli. Dlatego te 50% to naprawdę rodzi uśmiech na twarzy, jestem bardzo z tego zadowolony. Też sytuacja, wiadomo, za granicą jest gorsza niż w Polsce, dlatego tutaj gro osób zaznaczyło, że także nie wyjedzie za granicę właśnie z tego powodu, że może boją się wyjeżdżać do takich miejsc europejskich jak Włochy czy Hiszpania, ale też gdzieś poza naszą Europę.
To słuszna uwaga, tak mi się wydaje, bo pamiętam, jak po różnego rodzaju zamachach chociażby terrorystycznych automatycznie jakby turystyka czy turyści decydowali się na pobyty, na wyjazdy wakacyjne właśnie do polskich hoteli, kurortów. Generalnie chcieli pozostać w Polsce, więc być może ta sytuacja także spowoduje właśnie takie zachowania. Tomek, co o tym sądzisz?
Nie, na pewno, zdecydowanie tak. Jakby te 25%, które dzisiaj jeszcze rozważa, czy zostanie w Polsce, czy wyjedzie za granicę, na pewno jest uzależnione od tego, co się będzie działo w krajach zachodnich, ale to też zapewne jak sytuacja będzie się u nas rozwijała. Im ten stan epidemii będzie rzeczywiście coraz bardziej optymistyczny, zostaniemy u nas, tak? I wtedy jest to szansą to, że my jeszcze swoimi ofertami przekonamy te 25% niezdecydowanych, którzy jeszcze nie wiedzą, czy wyjadą poza Polskę, czy zostaną u nas.
No i Kamil, ostatni głos.
A ja powiem szczerze, ja jestem rozczarowany tymi wynikami. Spodziewałem się, że przy takim zagrożeniu, szczególnie w krajach, które najbardziej lubią Polacy, no patrzmy na Turcję, patrzmy na Włochy, patrzmy na Hiszpanię. Ja się spodziewałem, że ten wynik będzie znacznie wyższy niż 50%. Powiem więcej, rozmawiając z kilkoma osobami z branży, zanim te wyniki były upublicznione, również typowali, że to będzie 70-80%. Natomiast te wyniki dają jasny sygnał, że faktycznie mamy o co walczyć.
Mi się wydaje, że znaczna część osób w Polsce ma stereotyp drogiego hotelu w Polsce. Wydaje im się, że hotele w Polsce są bardzo drogie i oczywiście porównując wyjazd do pięciogwiazdkowego hotelu na Rivierze Tureckiej, pewnie w Turcji będzie taniej niż w pięciogwiazdkowym hotelu na Rivierze Bałtyckiej, tak to nazwijmy. Natomiast na pewno można znaleźć wiele obiektów, w których ta cena będzie znośna. Tutaj też trzeba pamiętać, że wśród osób, które wyjadą za granicę, znowuż mamy 13%, tam mieliśmy 10%, będzie część osób, która już w tym momencie ma wykupione wczasy. Wydaje mi się, że ten film, który pokazywałeś, Rafał, wszelkie akcje Zostań w Polsce są dobre. Dla mnie tylko powinny być troszeczkę bardziej skoordynowane i jednak powinno to być jednolite. Bardzo bym chciał, żeby być może i GHP, być może jakaś inna instytucja, może POT, wzięły się za to i opracowały jedną strategię działania, tak żeby zachęcić gości do tego, żeby wyjeżdżali do Polski. I wydaje mi się, że warto by było bardzo jasno już w tym momencie komunikować, jak to wygląda cenowo, bo na przykład u nas w Wiśle ceny są stosunkowo niskie i tak naprawdę wakacje. Oczywiście one nie będą okraszone basenami, akwaparkami i tak dalej, ale wakacje można spędzić w bardzo rozsądnych pieniądzach. Natomiast chciałem jeszcze odpowiedzieć na komentarz, który dała Ania Zakrzewska, że sądzi, że jesteśmy większymi optymistami niż reszta w tym temacie. I powiem tak, mi się wydaje, że właśnie odwrotnie, że my jesteśmy pesymistami, dlatego że my widzimy dookoła nas samą tragedię. Tak naprawdę ja jestem hotelarzem, moja żona jest rehabilitantem. Wszystko, co się dzieje dookoła, jest absolutnie dramatyczne, a przecież w wielu firmach życie płynie dalej. Te zamówienia są, ludzie pracują. Oczywiście obroty są niższe, zarobki będą niższe, ale wydaje mi się, że nawet ja mam taką skłonność do patrzenia na ten świat w bardziej pesymistycznych barwach niż on faktycznie jest. Aczkolwiek przewidywanie czegokolwiek w tym momencie jest oczywiście niemożliwe.
Kamil, dziękuję Ci. Też się zgadzam z Tobą, że ilość odpowiedzi świadczących o tym, że w tym roku będziemy tak chętnie, licznie wyjeżdżali czy pozostawali w Polsce, No ona może się zmienić rzeczywiście i takie mam wrażenie, że jeżeli rzeczywiście uda nam się za te 2 czy 3 tygodnie ponowić ankietę, być może ze zmodyfikowanymi pytaniami, bo też trzeba nad tym trochę popracować, no to być może te odpowiedzi będą inne i one z dnia na dzień mogą być inne. Tak naprawdę to wszystko zależy od rozwoju sytuacji. No ale przechodzimy do slajdu trzeciego, jeśli pozwolicie. Go wyświetlę teraz. Które z poniższych miejsc wybierasz zwykle na wakacje? Góry, znaczy może zacznę od samego początku, morze zdecydowanie. Tu był w ogóle, no od razu może zaznaczę, był multiwybór. Można było zaznaczyć kilka odpowiedzi, ale najwięcej właśnie zebrało morze, później góry na drugim miejscu, trzecie miejsce jeziora, czwarte miejsce mniej znane regiony, Podlasie, Jura, później mamy czwarte miejsce zwiedzanie miejsc historycznych i piąte, czy szóste, ostatnie, przepraszam, turystyka miejska. Tak to wygląda. Wydaje mi się, że ta pierwsza trójka to jest bez zaskoczeń zupełnie, że to chyba zawsze tak się kształtowało, że morze było numerem 1, jeśli chodzi o destynację wakacyjną, góry numer 2, jeziora numer 3, ale nie wiem, chciałbym poznać, słuchajcie, waszą opinię, więc w pierwszej kolejności poproszę o zabranie głosu Tomka.
Tak jak podkreśliłeś, generalnie te trzy pierwsze destynacje są zawsze wybierane z reguły przez gości. My się liczymy z tym, że Mazury są tą trzecią opcją generalnie na każdy wyjazd, czy to wakacyjny, czy zimowy. Ale jakby patrząc na pozostałe wyniki, to chyba czego się wszyscy możemy spodziewać, to to, że wszystkie obiekty miejskie zostaną prawdopodobnie wybierane na szarym końcu.
Dlaczego tak sądzisz?
Ze względu jednak na duże skupiska ludzi i spotykanie się wielu nacji w jednym miejscu.
No tak, myślisz, że turystyka na tyle się zmieni, że będziemy rzeczywiście szukali bardziej spokojnych miejsc i nie będziemy chcieli gdzieś być w skupiskach?
Bardziej te, które no, kojarzą nam się bardziej ze spokojem, z naturą niż.
Ale to chcesz powiedzieć, nie wiem, że molo w Sopocie w sezonie czy Krupówki w Zakopanem już nie będą wyglądały tak samo jak